Hejo, tutaj Lisiczka i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Arcade Gamesów na Hypixelu. Dzisiaj niestety gram sama i miałam w planach, żeby pograć troszeczkę różnych gierek. Może po kolei przejadę wszystkie Party Games od jedynki do trójki, a w międzyczasie będę grała w Hypixel SES. To może wskoczę od razu na Party Games 1. Dawno nie grałam w Party Games, tak po prostu. Wiem, że polecaliście mi też jakieś Party Games na stronie chyba Minecraft Party czy coś takiego. Nie pamiętam dokładnie. Ale jakoś tak nie mam ochoty zaczynać gier na innym serwerze. No, tutaj na razie są fajne, więc mogę sobie pograć tak na spokojnie. A sama gram, bo jest dosyć późno, kiedy to nagrywam. Zresztą zazwyczaj nagrywam późno, więc jeżeli ktoś chciałby ze mną, to musi się szykować na to, że będę dostępna zazwyczaj po 22. Wcześniej rzadko kiedy. W tej minigierce się skacze i zdobywa wełny. Kurde, nie umiem tym sterować. Wow! Ale boostera dostałam. Wow, coś chyba zdobyłam. Wow! Kurde, chyba wygrywam. Wygrałam! Aaaa! <laughs> Wygrałam! A teraz muszę pozabijać zwierzęta, żeby dalej mi dobrze szło. Kurczę, pierwszy raz coś wygrałam w Party Gamesach. Czyżby ćwiczenie czyni mistrza? Wow. Wracaj, krowo! Kurde, nikogo tutaj nie ma. Żeby mi poprzeszkadzać. A, dobra, ktoś jednak jest. O! Nie chcę minusowych punktów. Spadłam! Spadłam przez was, okropne zwierzaki.
Zapominam cały czas, że tutaj nie ma jeszcze tego całego czekania, zanim się uda coś zrobić. O, jestem na drugim miejscu. Nie jest tak źle. O, mam jakieś gwiazdki. O, patrzcie, jestem na pomarańczowym, ale mi wyszło. Z tego jestem kiepska. I one nigdy nie chcą wpaść. Wracaj! Świnio! Dobra. Wezmę inną. Z tego cały czas jestem taka kiepska, że to jest masakra. One nie chcą po prostu wpaść. O ty świnio! Hu! Kurde, musieli to zrobić teraz. Dobra, chyba żadnej świni nie złapię. No, chodź, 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 chodź. Chociaż jeden punkcik. No, chodź. Ty świnio, ty. Fajnie, męczyłam się. Dobra, nie jestem dobra w biciu świń, znaczy w ciągnięciu świń. Ale za to będę lepsza w biciu nietoperzy? Auć. Ojejku, jak one płaczą. Okej. Troszeczkę ich uderzyłam. Okej. Chyba nie jest tak źle. Nie mam nawet czasu patrzeć na tablicę wyników. Tak się skupiam na panczowaniu nietoperków, no. Tak chcę być pierwsza. Bonus, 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 bijemy bonusa. Znaczy ja biję sama. Ja sobie dam radę sama, ludzie, idźcie sobie. Ja muszę wygrać, nagrywam tutaj odcinek. Staram się i w ogóle. A, byłam pierwsza, drugi raz. A, jest świetnie. O nie, to jest dziwne. Ojejku, oni się tu zmerdżowali.
Tu jestem bezpieczna. Tutaj ktoś biega. Okej. Chyba nie będzie trudne. Okej. Uj, za daleko. Okej, teraz powinnam być bezpieczna. Oprócz tego, że jak oni tak skaczą, to ja nic nie widzę. Dobra, czyli ci najgroźniejsi odpadli od razu. Kurde, <laughs> złe wybrałam. Tu jest ich dużo. Okej. Teraz się podzieliliśmy przynajmniej. Okej, udało mi się skryć. Żeby mnie tylko z boku coś nie złapało, to będzie dobrze. Okej. Nie! Udało mi się. Coraz trudniej jest. Nie! Dobra, jeszcze mi się udało. Ale jest już ciężko! Nie! Okej. Uff. O Boże! Okej, okej, okej. O, udało mi się, udało mi się. Nie, nie. Dobrze, że zanim te śnieżki dolecą, to troszeczkę czasu mija. Uuu, udało mi się w ostatnim czasie. Ktoś się chyba za wcześnie ruszył. Okej. O, nie! Pomóż mi, pomóż mi, tak, popchnij mnie. Wygrałam! Tutaj chyba od dołu leci. A! Okej, już kumam. Nie wolno mi spaść, nie wolno mi spaść. Nie wolno mi spaść, prawie spadłam. Uuu, jadę takim dosyć... Okej, niefajnym. Nie! Wow, wow, nie.
Ile jeszcze muszę przeżyć? Nie! Spadłam. Ale miałam drugie miejsce. Okej. O nie. W tym jestem kiepska. Zazwyczaj popycham raczej innych niż ja sama jadę. O, ale teraz jest całkiem spoko. O, ktoś mnie popchnął? Ja kogoś popchnęłam? Fajnie. Okej. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Kurde. Zwalniam. Nie chcę przecież zwalniać. O, miałam drugie miejsce. O, dalej jestem na prowadzeniu. Fajnie. Huhu. Ho, ho, ho. Okej, z jednej strony jestem. Okej. Jedną zablokowałam. Ja to chyba mam szansę wygrać. Bo tutaj dookoła nikt mi nic nie może zrobić. Ale dzisiaj kokszę. Dziś jest mój szczęśliwy dzień. No, wygrałam, bo nikt inny nic nie mógł już <laughs> zrobić. Wygrałam! Okej. Było świetnie. A! Dobra, to mi się podobało. To ja chyba od razu pójdę na kolejne Party Gamesy. Okej. Zobaczymy, czy też mi pójdzie tak. Ale pierwszy raz wygrałam. Mówię wam tak naprawdę. Pierwszy raz wygrałam takie Party Gamesy.
Zazwyczaj jestem z tego kiepska. O, jaka panda! W okularach i w ogóle. No. O, zaczyna się. O, nie! Jak tym się rusza? Okej. Okej. Jestem beznadziejna? Chyba? Okej. Za dużo klawiszy do ogarnięcia jak na raz. I czemu to jest taki hałas? Boże, jak oni lecą szybko. Nawet tych kurczaków nie widzę. Dobra, w tym na pewno nie wygram. Ale przynajmniej dolecę może do końca. Doleciałam, ale tak. Okej. Czego potrzebujesz? Nie mogę tego używać, dobra? Pamiętam już, pamiętam, no. Okej, tu jest jeszcze jedno. Dobra. Okej, co ja robię? Przecież wiem, jak się robi łuk, tak?
Jejku, po co mu tyle hełmów? O, to jest pytanie. Okej, ukończyłam jako druga, czyli będę miała pewnie drugie miejsce. Teraz trzeba tylko poczekać, aż inni skończą. O! Miałam drugie miejsce. Nie da... Uhu! Ale poleciałam! Nie! Nie! Wracam! Chcę zostać tutaj! Nie! Kurde, nie bijcie mnie! O, ale się bijemy. Mam tylko 11 punktów! Wracajcie tu! O, okej. Rzucają mną w jedną i drugą stronę, ale zostawałam na tym. Kurczę, czemu oni mają? Dobra, czyli jestem dobra w pierwszych party gamesach, a w tych niekoniecznie. Trzeba to zapamiętać. A w trzecich to już w ogóle, bo tam jest, kurczę, parkour. Tam są parkury. Tego to już w ogóle nie lubię. Au! Ej, no ludzie, to boli! No nic, nie udało mi się. O, to też jest ciężkie. Dobra, muszę pamiętać. Okej. To wymaga dużego skupienia ode mnie. Żebym uważała, czym powinnam rozwalać konkretne rzeczy. A nigdy do ciasta nie doszłam. Znaczy nie przypominam sobie. Może kiedyś mi się udało. Okej, jeszcze trochę. No, nie udało mi się.
Ale przynajmniej jedne wygrałam. O, dzięki. Ludzie mi wszystko wybijają. Okej, udało mi się. Wow, jednego za 20 punktów trafiłam. O, drugiego za 20 punktów. Wow. Dobra, jednak te punkty już mi chyba ktoś zabiera. Jeszcze mnie nikt nie pobił, co prawda, ale są już blisko. A ten jeden dziwnie biegł. Tak boczkiem, boczkiem. No, muszę wygrać. Kurde, miałam trzecie miejsce. Na końcu ktoś mnie przegonił chyba. No to musiała obejrzeć jeszcze raz. Aha. To mi nie idzie za dobrze. Okej. Trzeba tylko uważać, z której strony lecą. I się odsuwać. Okej. To przeżyłam, ale takim fuksem trochę. O, nie mam jak się cofnąć. Ja nie wiem, gdzie się... O, zginęłam. A to! Ktoś tam latał na świni. O, ale je wybijam. Jestem zła. O, co się stało? Nie wiem, co się dzieje! Po prostu klikam!
To nie ma w ogóle sensu i logiki. Strzelamy wybuchowymi świniami, kurczę. Jeszcze poleciałam na tej świni. Dlaczego ja latam na tej świni? Mnie uderzył raz. Zabiłam go! Zabiłam już 4 osoby. Jeszcze sama nie zginęłam chyba. Nie, no nie zginęłam. No bo bym pamiętała, nie? Znaczy mam jedno życie już, to zaraz zginę. O, właśnie zginęłam. Okej. <laughs> Fajnie było. I co jeszcze? Wow. Mam, nom, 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 nom. Coś mi idzie gorzej niż tym innym. Wow, ale niektórzy jadą. No, dajesz. Nie wiem, czy mam takie dziwne cienie. Chyba coś popsułam. Przynajmniej dobrze widzę, gdzie jest trawa, a gdzie jej nie ma. Ech, nie udało mi się. Ale miałam przynajmniej 3 gwiazdki. No, miałam.
Ciekawe, czy coś za to mam. Dobra, to jest taki czas, że ja zagram sobie jedną rundkę Hypixel SES, bo bardzo to lubię. I będę na tym kończyła. Ojejku, ile się zacznie. Wiecie co? Poczekam 30 sekund. Jeśli się nie zaczną ludzie zbierać, to zakończę po prostu na tym odcinek. A na razie... O, ktoś się zaczął zbierać. Jacyś ludzie są. O, wchodzą ludzie, wchodzą ludzie. Dobra, czyli nie zakończę odcinka bez rundki Hypixel SES. Na rzeczy tu zrobili. Miałam trzecie miejsce. Przeszkadzam innym. Okej. Okej. Jak to sfailowałam? Przecież rzucałam tymi diamentami. Przynajmniej mi się udało. Byłam pierwsza. Nie, druga. Ech. O, udało mi się. Zawsze mam z tym problemy. Okej, udało mi się. Uuu, lecę. A chyba druga albo trzecia. O, druga. Nie da się zabić! O, udało mi się. Udało się. Dobra.
A, pickaxe, no tak. Nie, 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 przeczytałam. <laughs> Okej. Oni skaczą wyżej ode mnie. Ale byłam wysoko. O, nie wygrałam. A szybko te gierki. No tak, zapomniałam, że to jest takie króciutkie. No nic, no to tą króciutką gierką będę kończyła, bo już odcinek i tak trwa długo. Mam nadzieję, że się podobało, jak zwykle zresztą. O, ktoś dostał kotka, to nie fair. No. Mam nadzieję, że się podobało i że zobaczymy się w kolejnym odcinku i trzymajcie się. Pa, pa!